Od dwudziestu pięciu lat nasze miasto ponownie jest na mapie Polski. W nieco innych granicach, ale z entuzjazmem i energią tworzenia swojej małej ojczyzny, z poszanowaniem tradycji i radością swoich mieszkańców.
W pracy Rady zawsze najważniejsze było dobro mieszkańców. Symbol naszego miasta, serce, miasto z sercem do czegoś zobowiązuje. Stanowi myśl przewodnią działania każdego radnego. Bo przecież pracujemy dla ludzi, ale też i z ludźmi. Wiemy, że w naszym mieście są wspaniali, pozytywni, energetyczni ludzie. Działają w organizacjach pozarządowych, bardzo licznych w naszym mieście, kulturalnych, sportowych, społecznych i to właśnie dzięki mieszkańcom, dzięki ludziom nasze miasto jest takie piękne jak dziś. Pozwólcie, że zacytuję słowa brytyjskiego pisarza i polityka Marka Fishera. Ludzie, którzy tracą czas czekając, aż zaistnieją najbardziej sprzyjające warunki, nigdy nic nie zdziałają. Najlepszy czas na działanie jest teraz. Dziś z radością i dumą mogę stwierdzić, że samorząd Radlina nigdy nie czekał na sprzyjające warunki, ale zawsze był o krok do przodu, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców i ich potrzebom.
dwadzieścia pięć lat to dopiero początek. Robimy swoje, z pasją.